Siemanko, z tej strony Przemas, witam was w kolejnym odcinku piłkarskiego quizu, a dzisiaj jest ze mną typowy piłkarz ekstraklasy.
Witam was bardzo, bardzo serdecznie.
Yy, także co, jesteś gotowy na pierwsze pytanie?
Jestem gotowy, absolutnie.
Także zaczynamy. W którym klubie karierę seniorską zaczął Ronaldinho? A. São Paulo, B. Grêmio, C. Fluminense czy D. Flamengo?
Yy, Ronaldinho.
Tak jest.
Mhm. Wszystko jasne.
Le- legenda.
São Paulo, legenda. Na to pytanie znam odpowiedź, tylko sobie przeczytam. Flamengo nie, Fluminense. Yy, to będzie yy, odpowiedź B.
Na sto procent.
Na sto, na sto procent Gremo. Nie wiem, jak się to czyta, ale B.
No ja właśnie też nie wiem, jak to się czyta, jakoś tam przeczytałem. No jest to oczywiście dobra odpowiedź.
Proszę Państwa.
Gratuluję, pierwsze pytanie już dobra odpowiedź.
Żeby nie było, że tylko wiem coś o Ekstraklasie.
Dokładnie. Także drugie pytanie przed nami. Kto dostał złotego buta na Euro dwa tysiące dwanaście? A. Fernando Torres, B. Cristiano Ronaldo, C. Mario Balotelli czy D. Mario Gomez? Znasz odpowiedź na to pytanie?
Wiesz co? Powiem ci tak. Yy, jakbym był na świeżo, tak nawet rok po tym, to bym znał, ale już kompletnie nawet nie, nie spodziewałem się takiego pytania. Ale mi na pewno nie D i B, czyli Gomez i Cristiano. Mm.
Oj, czy nie? Mia- Portugalia miała trudną grupę, ale czy to nie znaczy, że Cristiano tam nie podziałał, nie, nie strzelił?
Słucham?
Wyeliminował przecież Holandię, gdzie strzelił dwa gole.
No niby tak, ale on mi coś, on mi coś nie błyszczał na tym Euro, z tego co pamiętam.
Oj, no popatrz, z Czechami też coś ugrał, wyeliminował.
Coś było.
No a czy, czy te bramki nie wystarczą?
Kurczę wale.
Wiadomo, to nie, to Euro, to nie Mistrzostwa Świata. W Euro przeważnie mniej goli pada, tak?
No tak jest, ale dobra. Yy... Ja bym jednak zaznaczył odpowiedź A. Fernando Torres.
Fernando Torres, z, ty, z, z tym wiekiem na pewno, tak?
Szkoda, szkoda, że nie ma, szkoda, że nie ma jak w milionerach kół ratunkowych tutaj bez pomocy.
Nie, nie, nie. Nie ma, nie ma tak łatwo.
Nie ma tak łatwo, ale tutaj liczy się stuprocentowa wiedza.
Strzał. No, stuprocentowa wiedza albo strzał.
Albo strzał. No to ja z nutką wiedzy i z nutką szczęścia chciałbym zaznaczyć odpowiedź A.
Na pewno. Odpowiedź A. Fernando Torres.
Fernando Torres. Najwyżej będzie źle. Nie jestem kurde przekonany, ale zaznaczmy A. Fernando Torres.
W dwa tysiące dwunastym roku na Euro dwa tysiące dwanaście złotego buta zdobył Fernando Torres, także jest to odpowiedź A. Sześć, bodajże sześciu zawodników miało po trzy gole. Fernando Torres również, tylko że on y, zagrał po pierwsze mniej, mniej minut, a po drugie w finale wyłożył y, na pustą bramkę Macie y, piłeczkę.
Tak, Fernando... Tak, asystę. O asystę chodzi.
No, możliwe, <laughs> tak powiedziałem, żeby tutaj wszystko było jasne.
Mhm.
Y, dobra, także po dwóch pytaniach y, dwie dobre odpowiedzi, a więc masz dwa punkty, także lecimy z trzecim pytaniem.
Super, super.
W ilu językach napisany jest hymn Ligi Mistrzów?
Lecimy.
A w dwóch, B w trzech, C w czterech, czy D w pięciu?
Orzesz, kurcze, pieczone.
Powiem ci, że jak sprawdzałem, to zaciekawił mnie ten temat. No i zobaczymy. Na pewno odpowiedzi nie znasz, czy może jednak coś tutaj
Na pewno odpowiedzi nie znam, dlatego się tu troszeczkę yy, yy, no, zastanowię.
zastanowisz.
Był jakiś tam odcinek na kanale Football Off o, li- o hymnie Ligi Mistrzów, z tego co pamiętam, ale on już był wypuszczony dosyć dawno.
No ja tym się akurat nie kierowałem.
Mhm. No, także był on dawno, więc też nie pamiętam, ale coś tam mi świtało. Na, I właśnie słyszałem, że on był w kilku językach napisany i na pewno więcej niż dwóch czy dwóch. Ja bym tutaj na pewno pięć bym odrzucił. Coś mi tak się nie wydaje, że aż tyle. Zaz- Raczej między A albo B tutaj będę obstajał. Najbliżej źle, no co poradzę.
Także co, będzie strzał? Czy jeszcze chwilkę tutaj na zastanowienie?
Będzie strzał, będzie strzał, tak. Postrzelamy. Mm. W ilu językach napisany? Wiesz co, zaznaczmy odpowiedź A w dwóch.
Na pewno w dwóch. Wiesz, hymn Ligi Mistrzów to trochę tam śpiewają, nie?
Tak.
Czy to na pewno w dwóch?
Hmm.
Wiesz, ja ci może trochę chcę pomóc. Tylko że ty pewnie myślisz, że chcę cię w błąd wprowadzić. Więc teraz, czy mi zaufasz? Czy, czy tutaj jednak myślisz, że cię w błąd wprowadzę?
No właśnie, mogłeś, mogłeś się tu nie odzywać, to bym <laughs> zaznaczył już to.
Ale nie, no wiesz, trzeba tutaj jakaś gadka od prowadzącego.
Jasne, jasne. Y A albo B, dobra, robię wyliczankę. Yy, muszę sobie jakąś przypomnieć.
Uwaga, wyliczanka typowego piłkarza ekstraklasy, zaczynamy.
Ene due like fake. To z dzieciństwa. Torba, borba, ósme, smake, Deus, Deus, Kosmateus i Morele, Bax. Zaznaczmy odpowiedź A w dwóch.
A więc jednak zostajemy przy dwóch.
No dwóch, coś czuję, że nie będzie to dobra odpowiedź, ale jeszcze jest tutaj szansa na dobry wynik.
Dobrze. A więc już na sto procent zaznaczamy.
Odpowiedź A w dwóch.
Hymn Ligi Mistrzów napisany jest w trzech językach.
No,
Angielski, francuski, niemiecki. Reszta tekstu jest niezbadana. Także w trzech językach.
no.
No i mamy w końcu złą odpowiedź.
No i kurczę, no i los zdecydował.
Ale widzisz, i ale mogłeś posłuchać się. Mogłeś się posłuchać, to nie zaufałeś mi.
A mogłem posłuchać prowadzącego, mogłem, mogłem.
Dobrze, a więc przed nami czwarte pytanie. Ile centymetrów ma wysokość bramki?
O,
A. dwieście centymetrów, B. dwieście piętnaście centymetrów, C. dwieście trzydzieści osiem centymetrów, czy D. dwieście czterdzieści cztery centymetry? Coś świta?
to świta, tak. Yy, zaznaczmy odpowiedź. Tu już
Bez strzelania?
bez strzelania zaznaczmy odpowiedź D, dwieście czterdzieści cztery centymetry.
Tak jest, jest to dobra odpowiedź. Wysokość bramki mierzy dwieście czterdzieści cztery centymetry. No to pytanie wydaje mi się dosyć łatwe, widzę.
To już tak, to już takie pytanie, wiesz co, to tak jestem wzrokowcem i już to dwieście czterdzieści cztery widziałem wiele razy, także tutaj bez kłopotu.
Dobrze, także piąte pytanie przed nami. Kto prowadzi w klasyfikacji strzelców Serie A?
Jasne.
A. Carlos Bacca, B. Eder, C. Gonzalo Higuain czy D. Paul Dybala?
No i tak, kto prowadzi?
No niestety o Ekstraklasie tutaj akurat piątego pytania nie ma. Jak widzisz, jest to Liga Włoska.
Nie.
Także tutaj chyba będzie trudniej, czy jednak nie?
Liga włoska, której kompletnie nie oglądam.
No to widzę, to widzę dobrze trafiłem.
Nie przepad... Nie przepadam za tą ligą jakoś. Znaczy, tylko w Lidze Mistrzów oglądam włoskie zespoły. Hmm. Wiesz co?
A je, jest jakiś włoski w Lidze Mistrzów?
Kurde. Był przecież, była Roma, ale już odpadła.
Chyba. A, a była, no tak, była.
I bardzo mi się podobała Roma. Pod y, względem piłkarskim. Naprawdę dobry mecz. Szkoda, że nie wykorzystali sytuacji. Bo naprawdę mogli nawet y, przecież wyeliminować Real, no.
Wyeliminować Real.
No cóż.
No chociaż w Lidze Europy też te, ta Liga Włoska jakoś rewelacyjna nie jest.
Tak, też.
Napoli zostało przecież wyeliminowane przez Villarreal.
Mhm. Dokładnie. Dobra. Oczywiście mi się tu trzy nazwiska dobrze kojarzą. Bacca, Eder i Higuain. Dybala to tak też mi coś świta, ale jakby go w ogóle, wiesz, nie mogłem sobie go wyobrazić. Ale pomiędzy A albo C, albo Bacca, albo Higuain. Zaznaczmy Carlosa Baccę.
Carlos Bacca, zawodnik Milanu, na sto procent.
Tak, Bacca. Ostatecznie, definitywnie na bank.
W klasyfikacji strzelców Serie A na prowadzeniu jest Gonzalo Higuain. Yy, nie wiem dokładnie jaką ma przewagę, ale wydaje mi się, że ma dość sporą.
Ach!
Yy, bo naprawdę Higuain, Higuain no, w niesamowitej formie jest.
Kurczę, pieczone.
Mm.
No i widzisz, drugie pytanie, co w dwie odpowiedzi sobie biorę. No i ta jedna jest jednak poprawna, druga błędna, no.
Dobrze, także co?
Takie jest życie.
Szóste pytanie przed nami. Przedostatnie.
Szóst...
W którym sezonie polski zespół po raz ostatni wystąpił w Lidze Mistrzów?
Je...
A. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty na tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty, B. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty na tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty, C. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty na tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy, czy odpowiedź D. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy na tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy.
Przed odpowiedzią na to pytanie zapraszam na odcinek z dissBlasterem z kanału footrool. Tam jest odpowiedź na to pytanie. Oczywiście.
Serio?
Nie, tak, ale podob... w, komentarz... w komentarzach jest właśnie całe wszystko o tym. Wszystko o tej dacie, bo spytałem właśnie dissBlastera w, w jakich latach, yy, w jakich latach polski klub ostatnio zagrał w Lidze Mistrzów. On tam powiedział dziewięć sześć dziewięć siedem.
Ale czy to była dobra odpowiedź?
No i, i to była... I ja zatwierdziłem, że to była dobra odpowiedź, a to nie była dobra odpowiedź. Poprawna odpowiedź to jest B dziewięć pięć dziewięć sześć.
Na pewno? No,
O Jezu, żebym teraz ten, żeby...
niby miałeś tą odpowiedź, niby miałeś to pytanie. Się zastanów.
Kurde. Żeby teraz nie było. Fucking. Nie, no kurczę, teraz mi tu... Znowu mi tu jako prowadzący trochę... Ym, robisz pranie.
No trzeba, trzeba, żeby to było tutaj ciekawiej.
Sobie długopisik nawet tu wezmę. dziewięć pięć dziewięć sześć. Cholercia.
No jest tutaj polski zespół w sumie, nie?
No właśnie, tu powinienem w ogóle bez gadania zaznaczyć odpowiedź.
Dokładnie.
Ym, dziewięć pięć dziewięć sześć dziewięć sześć B albo C, kurczę. Ale... O, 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 o. Bo teraz właśnie jest taka sprawa. Czy ja mówiłem, czy ja zatwierdziłem dissBlasterowi odpowiedź, jak tu jest B, czy wiesz, B albo C, nie? I w komentarzach była ta poprawna. Yy.
Co, monetą rzucasz, czy, czy może zaufasz prowadzącemu, czy, czy jak? Wiesz, ter- teraz mogę cię w sumie...
Zaznaczmy...
No mów.
Zaznaczmy B dziewięć pięć dziewięć sześć.
Na sto procent?
sto procent.
Polski zespół po raz ostatni w Lidze Mistrzów wystąpił w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. Także jest to błędna odpowiedź. Po raz kolejny nie zaufałeś prowadzącemu.
Rany. Rany boskie. Rany boskie.
Co, co ja mogę powiedzieć? Próbowałem, próbowałem.
Nie, to jest kompromitacja.
Ostatnie pytanie przed nami. Jesteś gotowy?
Rany bombskie. Chwila, bo muszę się, muszę się otrząsnąć, <laughs> panie prowadzący. Jak można takiego czegoś nie wiedzieć?
No w sumie sam sobie zabrałeś dwie dobre odpowiedzi.
No tak szczerze. No to tak. No to to tak, tak. No nie wiem, jakieś, już miałem jakieś pranie mózgu po prostu, nie wiem, o co chodzi.
To może ja tak działałem na ciebie. Yy...
Działasz tak na mnie.
Także co, ostatnie pytanie przed nami. Która drużyna nigdy nie spadła z Bundesligi? A. Bayern Monachium, B. Hamburg, C. Borussia Dortmund czy D. Hertha Berlin? Tutaj świta czy nie?
Świta, świta. Hertha na pewno odpada. Hertha była jeszcze w dwa tysiące w sezonie trzynaście czternaście bodajże, albo dwanaście trzynaście. Była jakby jedynym, nie wiem czy to wiesz, ale była jedynym klubem, co, no, jeszcze raz, jedynym klubem, które... Le, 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 le. No bo Hertha Berlin to jest stolica, prawda? I to był jedyny klub, który ze stolicą jakby nie grał w najwyższej klasie rozgrywkowej.
No prawda.
Nie powiedziałem to zbyt pięknie, ale wiesz, o co chodzi.
No mniej więcej. Ale do rzeczy.
Do rzeczy, wiesz co, zaznaczmy Bayern Monachium. Najwyżej będzie źle.
No słuchaj, Bayern Monachium jest na fali, tak? Od, od kilku lat gra dobrą piłkę. Ale czy to na pewno jest Bayern Monachium?
No jest taki podchwytliwy ten Bayern, no ale zaznaczmy odpowiedź A.
Słuchaj, tak samo było, gdy ja dostałem pytanie w Milionerach u Lechowskiego, którego pozdrawiam serdecznie. Gdy on zadał pytanie, która drużyna najwięcej razy zdobyła, która drużyna najwięcej razy wygrała ligę francuską, było tam też P S G, które no, od kilku lat gra dobrą piłkę, okej, ale wiesz, to pytanie też mogło być podchwytliwe, bo P S G nie wygrało najwięcej razy ligę francuską, no tylko Saint-Étienne, które no teraz gra jak gra, tak? Także zastanów się, czy to na pewno Bayern Monachium.
No i teraz, czy ufać prowadzącemu?
No wiesz, do trzech razy sztuka, ale może już teraz cię tutaj wkręcam.
A, zaznaczmy odpowiedź A, Bayern Monachium.
Na sto procent?
sto procent.
Ojeny, ojeny. Powiem ci tak. Drużyną z Bundesligi, która nigdy nie spadła, jest Hamburg.
Powiem ci tak, ja nie wiem, co ja ci zrobiłem, że ty mi nie ufasz.
Tragedia.
Naprawdę przykro mi z tego powodu, ale no kurczę, co ja mogę powiedzieć? Jak tutaj dobrze widzę, trzy dobre odpowiedzi na siedem. Co ci daje siódme miejsce, no.
Fatalnie.
Nie za wysoko, w sumie spodziewałem się, że...
No nie za wysoko, liczyłem właśnie na chociaż top trzy.
Oj, na top trzy to byś musiał mieć pięć punktów.
Licz... O kurczę, pieczone.
Minimum. A widzisz, byś y, te trzy odpowiedzi, te trzy pytania dobrze odpowiedział, zaufał mi przede wszystkim, to miałbyś no te sześć punktów.
No to tak, podsumujmy. Ja jeszcze tu chcę, jeśli mogę oczywiście, podsumuję swoje, swoją grę.
Jasne.
Pierwsze, drugie spoko. W ilu językach napisany jest hymn Ligi Mistrzów, no to...
No to w sumie mogę się pomylić, bo to dosyć trudne pytanie było.
To było trudne, ale typowałem między A albo B. Wylosowałem dwa.
No to pół punktu możemy przypisać.
Tak jest. Yy, czwarte poszło spoko. dwieście czterdzieści cztery centymetry. Piąte między też jednym a drugim typem tutaj się zastanawiałem i wylosowałem yy, i jednak zdecydowałem na Bakkę, a nie na Higuaina. Tak samo było z pytaniem o ostatni klub w Lidze Mistrzów. Już będę do końca życia pamiętał, że dziewięć sześć dziewięć siedem. Ja nie wiem, dlaczego odpowiedziałem na to pytanie źle. Przecież nagrywałem ostatnio, no już nie ostatnio, ale nie no, ostatnio odcinek.
No dawno, no jak mi opowiadałeś, że snów swoich nie pamiętasz, <laughs> to, to, to był, był problem. Wiesz, magne, magnes na pamięć polecam.
No nic, no.
Sam biorę i nie mam problemu wtedy z pamięcią.
Dzięki, z chęcią, z chęcią zażyję jakiś tam yy, lek.
No dobra, także co, moi drodzy. Kasper, czyli typowy piłkarz ekstraklasy, zdobył trzy punkty na siedem. Yy, dziękuję.
I jeszcze zapytam, które to miejsce.
Miejsce jest to siódme. Skakujesz na miejsce siódme. Ex aequo oczywiście, ale, ale na miejsce siódme.
Nie ma ósmego.
Jest ósme. Jeden punkt wtedy yy, zdobył pewien uczestnik. Yy, no dobra, także...
No to nie ma kompromitacji. Ostatnie miejsce jakby było, to już bym płakał.
Dobra, także co, ja ci dziękuję serdecznie, że wziąłeś udział w tym piłkarskim quizie, że przyjąłeś zaproszenie.
Ja też bardzo dziękuję. Teraz chamska reklama. Zapraszam na mój kanał, który funkcjonuje od tego sezonu Ekstraklasy właściwie.
Dokładnie.
Fajne, fajne materiały. Coraz, coraz bardziej tutaj się rozkręcamy z jakością, ze wszystkim, jakby ze sprawnością kanału. No, serdecznie zapraszam.
Po prostu wbijcie, zobaczyć, czy wam się spodoba. Link będzie oczywiście w opisie. Także co, to na tyle. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę. Trzymajcie się, na razie.
Dzięki, siema. Jedyny kanał o Ekstraklasie.